Hejka, 19 grudnia, jest godzina 12:30, my wychodzimy, bo potrzebujemy kupić kilka rzeczy i mamy na to 2 godziny oczywiście na kawę. Ja dziś ostatni dzień do pracy, Dusty ma wolne i tutaj odwracam kamerę i pokażę Wam, co szybciutko ze sobą zabieram. I tutaj mam swój lunchbox i mam tutaj zwykłą kanapkę, pomidorki, winogrona i w końcu otworzyłam pierniczki, więc wzięłam 3 pierniczki. Te 3 pierniczki mają 130 kalorii tylko. Do tego biorę ze sobą kabanosy, dwie kawy, mleko. Tutaj mam spakowaną resztę prezentów, które miały pójść dla Angie, czyli mam zdrapkę, żel pod prysznic, posypkę i słodycze. I to wiecie, miałam jej dawać co drugi dzień zanosić. A tutaj mam Secret Santa dla Niki, ale to widzieliście we wcześniejszym filmie, we wczorajszym, więc możecie się cofnąć. I pakuję to do plecaka. Tu mam te cukiereczki od mamy. I będę wychodzić do pracy. I nie wiem, co dzisiaj będę nagrywać kompletnie. Na razie Dustin gotowy? Okej, Dustin gotowy, więc wychodzimy. Biorę to na hulajnogę. No to wychodzimy. Ostatni dzień w tym roku. Deszcz nie pada? Hulajnogi gotowe, Dustin gotowy. O nie, Dustin. No nie zamknij drzwi. Musisz zamknąć drzwi, proszę. Piękna pogoda. Było mało, że nie zgniotłam prezentu drzwiami. Okej. Coś czuję, że będę miała więcej prezentów do zawiezienia. A nie potrzebuję jakiejś siatki, żeby zabrać później, bo do plecaka mi się nic nie zmieści.
Ja kupię torbę.
Okej. Jestem już pod pracą i kupiłam dla mojego szefa i kierowców takie czekoladki. Wypisałam również pocztówkę, więc idę im zostawić. Więc tak, ode mnie i od Dustina dla mojego szefa taki drobiazg, po prostu czekoladki z alkoholem i pocztówki. Dla Pedra zostawiony, teraz czas na Angie. I tutaj zostawiam dla Angie resztę i kupiłam jej również żelki. Napisałam karteczkę miłego dnia Patty. To nie jest prezent świąteczny. Okej, biegnę do pracy. Dostaliśmy cukierki w pracy. Jak widać, Niki otworzyła prezent. Dzisiaj robię z nią ostatnią zmianę i jest zadowolona. A ja właśnie wypisałam 12 kartek i idę je rozdać dla wszystkich osób, które dzisiaj pracują. I kupiłam taki pakiet, więc tej nie wypisywałam, bo nie wiem, czy ktoś jest katolicki, czy nie. Więc wypisałam te 4 kartki. Mam 12, jest 12 osób. Idę rozdać i podpisałam bardzo prosto, już Wam pokazuję. Jest kartka i w środku napisałam po prostu Wesołych Świąt i Szczęśliwego Nowego Roku, Patrycja i Dustin, grudzień 2020, więc tak wyglądają wszystkie podpisane kartki. Zostałyśmy same w pracy, jest 19, nie ma kompletnie nikogo. Niki jest też. <laughs> I mamy 4 godziny pracy, musimy wszystko zamknąć, bo od jutra jest taki kompletny lockdown, czyli nie możemy się otworzyć do prawdopodobnie 31 stycznia, ale tego jeszcze nikt nie wie. Zobaczymy, co się wydarzy. Jesteśmy ostatnie i dostałyśmy coś tam do picia. Są Merry Christmas and zdrówko wasze.
That's good. Yeah, we just finished. <laughs>
Yeah.
Wracamy do domu.
I clean the shuttle for you.
Dzisiaj Dustin miał wolne, ale mam tutaj mu Secret Santa i teraz dam dla Dustina i Dustin, zobaczymy Dustina reakcję. Więc to jest Secret Santa od Brandona.
Ale lekkie.
Torebka nie jest nasza, torebka jest nasza.
Aha. Światło. Kolejna lampka. Ojo. Idzie na USB.
Jak chłopaki sobie robią Secret Santa, to jest spoko. Podoba się?
No.
Skala? No, Brandon. A najlepsze jest to, że Brandon przyniósł ją w pudełku Amazonu. Powiedział, nie, jak dla Dustina robię prezent, to pakować nie będę. <laughs> Więc no, kolejną lampkę będziesz miał sobie gdzieś tam ustawić. Czy szukasz?
A to u ciebie na biurku jest. Przyniesiesz?
Co?
Powerbank albo twój daj.
A to może połączysz pod komputerem, czy nie?
No właśnie nie mam już gdzie.
A na górze nie masz wejścia USB?
A, mogę podłączyć w sumie.
Brandon mówił, że na górze się naciska i się włącza.
Co na górze?
Że dotykowa jest, jako taki tap-tap.
Podłączymy. O.
Alexa, office light off. To ci się ma podobać, nie? Ale co to jest Call of Duty Ghost?
Spoko, no. No, z Ghosta. No, z Ghosta.
Okej, czyli w tej wcześniejszej części.
No.
Więc to jest prezent Dustina Secret Santa. A ja ci pokażę, co ja dostałam, bo jeszcze nie pokazywałam i zobaczymy twoją reakcję. Ja dostałam od Aidena, a Aiden pracuje 3 tygodnie, ale Aiden się spytał Niki i dlatego dostałam ten prezent. Dustin z tą lampkę, no i zaraz nagrywamy mój.
Fajne.
To super, że ci się podoba.
Fajne, bo można nawet stać... O, przy komputerze tam postawię sobie, bo ja zawsze jak przychodzę...
A możesz sobie przy szafce nocnej postawić, no bo ja mam, a ty nie masz lampki nocnej.
No.
No spoko, więc to Dustina Secret Santa. A ja na Secret Santa dostałam to i teraz dam dla Dustina i zobaczymy jego reakcję.
No wish? No, no wish? No wish?
Książka kucharska ze zdrowymi, bezcukrowymi przepisami.
Super.
Super, nie? Zajebiście. W sensie, że to nie jest zwykła książka kucharska, tylko taka naprawdę tam nie ma cukru, są informacje na temat cukru, jest pięknie wydana, przepisy są łatwe, bo z Niki ją przeglądaliśmy.
Nie ma kaloryki.
No nie ma kaloryki, no ale to nic, ja sobie obliczę, jak będę chciała coś robić. I obiecałam, że jak po lockdownie przyjdę, to przyniosę jakiś przepis z tej książki.
No, fajne.
Więc ja dostałam...
Takie proste widać.
Tak, bardzo proste przepisy, składniki też są proste i fajnie jest to, że bardzo dużo jest takich innych mąk, jak na mące migdałowej przepis zrobiony, na mące z amarantusa, więc mój Secret Santa to Książka kucharska, więc cieszę się bardzo. Uważam, że książki są bardzo dobrym prezentem, tylko po prostu trzeba znać osobę, żeby, nie wiem, to nie była, jak ja nie lubię czytać, nie wiem, horrorów w książce, to żeby nie dostać właśnie jakiejś takiej książki, tylko właśnie jak lubię gotować, to żeby strzelić w tą taką zdrową, fajną tematykę. Jest 23:53, a my jeszcze mamy kalendarze adwentowe do otworzenia, więc dzień 19 zaczynamy otwierać. Najpierw oczywiście od Dustina mamy.
Będzie mydło?
Czemu mydło? Winter... Nie wiem co.
Szampon jakiś?
Nie wiem. No właśnie, <laughs> dlatego nie wiem co to.
Szaumbobek?
Okej. Przy podsumowaniu wam powiem. O! O, kolejna herbatka.
I...
Super. Czyli orzeszki, herbatka i kosmetyki z kalendarzy. Super, super. Dobrze. Więc to idzie na boczek. Mogę ja otworzyć?
Nie. Krem na noc?
Krem na noc. O, super, super. Będę zaraz używać. Akurat nie mam żadnego kremiku na noc. Bardzo mnie to cieszy. Chociaż ta róża mnie nie przekonuje. No mam nadzieję, że będzie ładny, bo ja nie lubię róży ani zapachu, ani w smaku.
Coś tu się wydarzyło.
Okej.
Coś tu się wydarzyło.
Nieważne. Zobaczę za 3 dni. 19.
Kolor?
Czerwone, dawno nie było.
Mi się wydaje, że będzie niebieski.
O, wczoraj też tak mówiłeś. <laughs> O, miał rację. Nie podoba mi się to, że miałeś rację. <laughs> Żartuję oczywiście.
Zawsze. 19.
A może ja bym tak otworzyła? Ja miałam otwierać 12 krem do rąk.
Mazuza.
A już był jeden, bo jeden mam w torbie do lunchboxu, więc super.
Biodegradowalny.
Ja uwielbiam, ja używam bardzo, bardzo dużo kremów do rąk.
Biodegradalny.
Kremik do rąk.
I teraz znowu to trzeba.
I Degusta Box, ale Dusty musi zdjąć pocztówki i kalendarz.
Jeszcze trzeba dojść do zdrapek zaraz.
A, faktycznie, zawsze zapominam o zdrapkach.
Ale tu położyłem te dwa.
No super, super wyglądają. Bo Dustin dzisiaj robił porządek w rzeczach z kalendarzy. Niestety ja wiem, co będzie, bo
To niestety nie więc.
niestety wiem, bo po prostu spoiler na Instagramie.
Pisać. Chipsy!
Ale wiesz co?
Aha.
Byłam pewna, że to będzie...
Moje ulubione, ale duże, całe.
No. Byłam pewna, że to będzie malutka paczka chipsów, a to jest zwykła, normalna...
Duża paczka.
No, Dustina ulubione.
O. Spoko.
Brandon wysłał ci buziaki na grupie. O nie. <laughs> Więc paczuszka chipsów. Dustin, najpierw nagrywamy, później.
Ale co jeszcze?
Kalendarze i Zuza.
Kalendarze.
Tak, kalendarze, do zgapki.
Pokaż, że dostała naprawdę lampkę dzisiaj.
Przecież poszło to 2-minutowy filmik jest nagrany z lampką.
No.
Zrobiliśmy to.
Dobra, gdzie są... A, jest karta. I 29 tu. Nie ma.
Mówisz, że 29 drapiesz.
40 funtów nie będzie.
To masz ty, bo później ja będę Zuzę otwierać.
I nie ma. Coś czuję, że nic nie będzie.
I też tak myślę. Okej. I Zuza, od razu jak już trząś, ale weź przewróć normalnie aparat, a nie do góry nogami. Nie no, weź normalnie, a nie do góry nogami.
I no jest dobrze. Czekolada będzie. 22.
O!
Oho, kura do kąpieli?
Cicho! Nie rób mi spoilerów! Ej, nie mam 19. Otworzyliśmy już kalendarz?
Nie? Może zapomniała zapakować?
A nie, jest. Coś bardzo małego. 19.
Bym powiedział co to, ale nie można.
Właśnie nie mów, bo mi <laughs> filmik wyłączył. Nagrałam taki fajny film w Shuttlebusie, jak nasz kierowca tłumaczył, dlaczego warto używać przekleństw, ale tak się rugał, że no nie, nie mogę wstawić tego na YouTube, ale fajna pamiątka. I jest czekolada, czyżby?
Nie, to są czekoladki, jeżeli już. Ale nie czekolada. No to znaczy, no jest to czekolada niby, tak, ale w pastylkach.
No czekolada. Nie no, czekolada w pastylkach, ale fajnie, nigdy czegoś takiego nie widziałam.
Sam jesteś w pastylkach.
No w pastylkach takich, to się pastylki nazywa. Dropsy, nie wiem jak. Nigdy czegoś takiego nie widziałam, fajne, chętnie wypróbuję i tym bardziej, że wygląda to pysznie.
Jak można czekoladę wypróbować?
No wypróbować, bo nigdy jej nie jadłam.
Spróbować.
Dropsy, widzisz? Dropsy.
No.
No nie wiem w jakim to języku, ale dropsy. Jest po północy, więc czas na podsumowanie 19 grudnia. Dziś byłam ostatni raz w pracy w tym roku, od jutra wchodzę na furlough, czyli na 80% płatnej wypłaty. Wszystko zamknęliśmy, przygotowaliśmy się do zamknięcia, więc przed świętami i już we vlogmasach nie zobaczycie wychodzenia do pracy, żadnych cen z pracy, żadnych lunchboxów, bo zostaję w domu. I tak samo smutna wiadomość, od dzisiaj również jest zamknięta moja siłownia. Dosłownie dostałam maila, że od 8 i nie wiemy, jak to długo potrwa. Może do 2 stycznia, może do końca stycznia, nie wiemy. Ciężko mi cokolwiek powiedzieć, ale na ten moment ja zostaję w domu.
Myślę, że dzięki temu będzie bardziej świątecznie, bo jutro będziemy pierniczki z Dustinem robić, jutro też Dustin ma w planach pojechać na zakupy, więc pokażę Wam, co kupimy. I jeszcze na pewno pojadę do polskiego sklepu, o ile będzie można przemieścić się pomiędzy miastami, zobaczymy, po prostu szalony czas. I to wszystko. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i do zobaczenia jutro.